Siemaneczko widzowie, to jest tak naprawdę pierwszy filmik, na którym z wami się przywitałem na YouTubie. Jadę się gdzieś dalej przejechać, zostawcie subskrypcję, lajka, no i napiszcie jakiś miły komentarz, jak wam się to spodoba. No i co, życzę wam miłego oglądania, ja lecę jechać. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze wam nagra. Ale zimno! Dobra, teraz chyba pojadę tam w prawo. No tak mi się wydaje, w prawo se walnę. Nie wiem, czy to było widać, ale tam po lewej takie fajne bałwany stały. I bokiem, cyk! Ale się fajnie w śniegu jeździ. Oczywiście mam cztery koła, żeby się aż tak nie ślizgać, bo nie dałoby się jeździć inaczej.
<clears throat> Dobra. Tutaj się chyba zawrócimy. Tak, tutaj się zawrócimy. I... No i potem pojadę tam trochę dalej, zobaczycie. Ale zimno, ja cię nie mogę. Nie da się jeździć, jest tak zimno. Mam tutaj maszynę do podgrzewanych manetek, ale ona mi się zepsuła, ponieważ dwa kable, zobaczcie. Dwa kable się zerwały, muszę to naprawić. Ale to już chyba do elektryka będzie trzeba oddać, nie wiem. Dobra. I tam dalej sobie pojadę, o tu. Ale ładnie. Ale ładnie wam powiem, zobaczcie. Oj, mam tylko jedną kreskę w składzie. Już mało paliwka. Trzeba dolać. Ojej, pyk bokiem. Dobra. Teraz się tam pojedziemy w prawo. Nic nie jedzie, nie? Dobra. Tam pojedziemy z bratem. Tam gdzie, tam taką na górkę tam się jedzie i tam naprawdę fajny las jest, fajne pole, fajnie się tam jeździ.
Ale ładnie! No naprawdę jest ładnie w tym śniegu. Dobra. I tutaj się chyba zawrócimy. Tak mi się wydaje. Nic nie jedzie. A, bo dobra. Troszkę dalej. I o tutaj będzie chyba. Czy da się tutaj zawrócić w ogóle? Nic nie jedzie. Pyk. Pyk. Dobra. Tam też pojedziemy, ale to jak już brat z Anglii wróci. To wtedy tam pojedziemy z bratem. Tam też jest fajnie. Lepiej zwolnić, żeby auto nie wyjechało. O. O, ale fajnie, fajnie, naprawdę. Już muszę wracać, bo powiem wam, że już nie czuję prawej ręki, a lewa już powoli zamarza. Dwie pary rękawic zimowe, zobaczcie. I tak zamarza. Ale fajnie, ja cię. Szkoda, że tak zimno tylko. Pyk, bokiem. Dobra, tak naprawdę to już będzie na tyle. Więc... O, pra... Oj, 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 co tam było? Mam nadzieję, że to widzieliście. Yy, dobra, nieważne. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie lajka, subskrypcję i napiszcie, jak wam się podobała jazda, więc do zobaczenia w następnym filmie. Wpadnijcie do nas na kanał Ride Together i siemanko!